Cześć i witam. Tu mamy pucharek uzbrojony i niebezpieczny. Polega on na tym, żeby skompletować i założyć dowolny zestaw wiedźmińskiego rynsztunku. I tu jak na mapce widzieliście, z samym początkiem filmiku pokazywałem wam pierwsze miejsce. Jest to grota Smokobójcy. Tu podniesiemy nasze pierwsze cztery elementy właśnie tego rynsztunku. Będziemy mieli jeszcze dwa inne miejsca, które będą ostatni bastion. Tam będziemy mieli jeden i samotna skała. I tam też będziemy mieli jeden element tego uzbrojenia do podniesienia lub do znalezienia. Ja wam tutaj w dalszej części pokazałem wszystkie miejsca, znaczy się na mapce, gdzie się należy udać. Można to znaleźć też, to zadanie można znaleźć w jakichś skrzyniach czy coś takiego, żeby tą misję właśnie wykonać. Tutaj jak widzicie, pokażę wam pierwszą skrzynię i tu znajdziemy cztery elementy. Teraz jak wyjdziecie z tej jaskini, ja wam od razu zabiorę was do drogowskazu, gdzie będziemy mogli się przenieść w następne miejsce, czyli ostatni bastion. Tam będziecie prawdopodobnie musieli walczyć z gryfami, bo tam jest gniazdo gryfów. Tutaj zaraz na mapie zobaczycie, gdzie to dokładnie się znajduje. Tutaj jeszcze szukałem tego. Ja to pierwszy raz oczywiście nagrywałem, to musiałem trochę poszukać. Ale jak już widzicie, zbliżam się do tego miejsca. Nie do tego miejsca. No, no, dawaj, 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 jeszcze kawałek. O, dobra. To jest właśnie ostatni bastion. Tu znajdziecie skrzynię na samej górze. Będziecie wchodzić tutaj po schodach. Ja tu jeszcze jakieś skrzynki dziwne zbierałem. Warto takie miejsca przeszukiwać. Można znaleźć czasami ciekawe rzeczy. Lub jakieś schematy albo jakieś przepisy, jakieś inne rzeczy. W każdym bądź razie chyba to jest jeden z najłatwiejszych rynsztunków do znalezienia. Jak już wcześniej mówiłem, zawiera on 6 elementów, czyli akurat tyle, ile nam będzie potrzebne do zaliczenia tego trofea. Tutaj ja już podniosłem ten kolejny i teraz już na mapce zobaczycie za chwilę następne miejsce i będzie to samotna skała i tam znajdziemy już ostatni element właśnie tego uzbrojenia. Tutaj jeszcze będziecie, tutaj się skierujcie właśnie do tego punktu mocy i po tym jak odwrócicie się i wskoczycie do wody, tam będzie takie przejście znajdziecie, którym będziecie mogli wejść właśnie na tą wieżę. Później jak wyjdziecie na poziom, chyba na ten pierwszy poziom, tam będziecie mogli zwodzony most sobie otworzyć. Tutaj nie ma za dużo przeciwników, tutaj będą tylko pływający. Później na samej górze jest jeden potwór, którego możecie zabić, tam też jest skarb, który możecie podnieść. Także ja tu chyba robiłem na lewerze, na poziomie chyba 10, nie 10, może 12, coś takiego robiłem. Także jakoś nie sprawiło mi to problemu, także możecie sobie akurat to uzbrojenie podnieść. Wiem, że chyba jest jeszcze niedźwiedzia uzbrojenie, żmii i chyba jeszcze chyba 4 takie różne zestawy są. Nie jestem do końca teraz pewny, ile dokładnie tych zestawów jest. Ja akurat wziąłem ten mi się wydawał najłatwiejszy do skompletowania i to skompletowałem sobie. Aczkolwiek on jest na poziomie niższym niż ja już jestem, także tam chyba tylko parę elementów było w sumie z tego uzbrojenia przydatnych. Miecze sobie oczywiście wymieniłem od razu. Jak tutaj widzicie na filmiku, to ja właśnie chyba tutaj most zwodzony otworzyłem, czyli to przejście i tam będzie też ta skrzynia tutaj podniesiona. Miałem tam buga właśnie z tym potworem, mi się w oknie zaklinował, nie wiem jak to się stało, ale dałem radę. W każdym bądź razie tutaj już ostatni element będę podnosił, czyli ten szósty. I przejdziemy od razu do wykuwania. Ja tutaj pominąłem etapy, gdzie szukałem kowali i płatnerzy, także możecie sobie tutaj już tylko zobaczyć, jak właśnie te wszystkie elementy po kolei będę wykuwał. Możecie zobaczyć też, jakie minerały, jakie materiały są potrzebne. Jak nie będziecie mieć jakiegoś, to pamiętajcie, że możecie któreś elementy, które macie w ekwipunku, możecie jakby to rozebrać na części. Ja tam miałem chyba z proszkiem potwora problem. Z okiem potwora będziecie mogli pozabijać parę potworów, na pewno jakieś wam wypadną, jak będą wam brakować, bo nie mogłem ich znaleźć w żadnym sklepie. I potem już jak właśnie wykujemy te wszystkie elementy, zostanie nam tylko ich założenie ich i oczywiście pucharek nam wpadnie.
Tutaj, jak widzicie, będę już zakładał ten ekwipunek cały. Jeszcze Wam na samym końcu pokażę, jak ten ekwipunek wygląda, jak już jest założony właśnie, jak Geralt go nosi. Także ja mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, że Wam się do czegoś w ogóle przyda. Ja się już z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, hej.